Siemanko, cześć, witam. Dziewiąty odcinek Tibijskiej Sklejki, czyli następne dropy, tierowania, soul pity i dętki oczywiście. I ta dętka będzie teraz na pierwszy strzał. Zostawcie łapę i jedziemy. O kurde! Trapa mam u góry. No weź pomóż! No góra, góra, padam! No pomóż mi, pomóż mi, padam! No padam! No i padłem. I nie wiem, co sobie zrobiłem w ogóle z monitorami. Powiększyło mi się. Figurinka. O, jest bug. Instalek ma buga. Kamas. Kamas. No, opłacało się umrzeć. Chociaż w ten sposób. Ja jeszcze figurinka. Jest dobrze. O, awatarek się odpalił. Nie ma. Nie ma, nie ma. Te ceki bezpieczne. Baga nie ma. Co jest? Mamy baga? Szefu ma baga. O! Buty monkowe. Wow. Nic. Strzel. Jest. No to buty z szelem. Jeszcze megalomania jutro prawdopodobnie. Ładnie. Dobra, jechanka z tym. No. Ale nie wiem, jest taki pokaz slajdów człowieku i <laughs> wywaliło w cholerę. <laughs> Człowieku, co jest? Ale walnął, walnął, było słychać, nie? <laughs> Piękna tibia. Dobra. Idę po czapę do Adventure Guildii. <laughs> Czekaj, jest? Czy nie ma? No ale się denerwuję. Dobra, jest. Najważniejsze.
No nie ma. Demonkę dostałem. Demonkę dostałem, MPA. Nic. Wybuszek coś ma. Crusher? Majmer. Jest. Nic. No i znowu w życiu mi nie wyszło. Feru jak feru. MPA chociaż jest profit. Nie, megalomanii nie możemy. Nic. Paga ma? Monkowy armor? Ale weź się zamień. No i elegancko. To jest to. No kurde no. Krek ma baga chociaż. Shell, okej. Okej. Ale sraka.
Ja pierdzielę. Pira mam. Czekaj, muszę się ten... Czekajcie, czekajcie, bo jestem cały czas w miejscu w tym, w pokoju. Dobra. No nie wierzę. I to bez bonusu, ale najgorzej, no najgorzej. Dlaczego tak? Dlaczego tak? Tierowanie dla widza. Mamy buty, hajsy są, kory dosłał w drugim parcelu, którego nie mam, bo już poleciałem właśnie tutaj do Forge'a. No i lecimy. Może się uda. Użyję teraz właśnie swoich korów i zadyszkę na dwójeczkę, buciki. Uda się, czy się nie uda? Nie udało się. Jeszcze zeżarło. No to widz nie będzie chyba zadowolony. No i git. Sor zrobiony.
Sojusze.
Co? Co tu się wydarzyło właśnie? Nie wierzę w to. No nie może być. Nie wierzę, nie wierzę w to po prostu. Jaki drop? No i zarobiście. Piery, Tiri, jeszcze fiolet. Masakra. Oddaję ta magma, lubi mnie coś. No to mi spadają FPS-y, nie? No są, kurde, brakują. Jak uciekam właśnie na lewo, prawo, górę, no to wtedy jest lepiej, ale tak to... No niestety, ale uciekają. Jezus Maria! No i pozamiatane. Wziął mnie, zabił. Ja pierdzielę. Ja, Daszu, myślałem, że to weźmiesz. O. Kończymy odcinek jak zawsze otwieraniem gema, więc wchodzimy sobie tutaj. Pyk. Gem Atelier i mamy za 6 kk dużego gemika. Cyk. I co? Revelation Mastery, HP, Fire, Fire, Earth. Może kiedyś gdzieś, kto wie. Mogło być gorzej, mogło być lepiej, wiadomo, jest tak. Tyle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapę, zostawcie komentarz i do następnego streama materiału. Cześć, cześć.